Building Satsuma i My Summer Car online with two players. Cztery dni temu się odbyła transmisja u gościa. Czyli gościu, moi drodzy, robi sobie tutaj e, koopa, ale jak ten koop wygląda? On gra jakąś modyfikację, która... A gdzie jest druga osoba? <gasps> A, tu jest drugi gość, który to naprawia. <laughs> Śmiesznie to wygląda, nie? Jego kamera, jak on jest taki pochylony. <laughs> Znaczy, no mieliśmy już w Polsce dużo projektów, gdzie ludzie zaczynali robić e, mody do multiplayera w My Summer. Ja sam nawet nagrywałem tam takie odcinki z Luxorem i tak dalej. Myśmy testowali te bardzo wczesne buildy. Natomiast tam zawsze był problem z synchronizacją. Tam był problem taki, że ja coś robiłem, u mnie to było widoczne w kamerze, u niego to się nie działo. Czyli ja na przykład podnosiłem przedmiot, obracałem, u mnie w kamerze się obracał przedmiot, ruszał się, przykręcał, u niego nie było tych animacji, on tego nie widział, nie? Więc tam były problemy z synchronizacją. Natomiast tu z tego co widzę, e, to działa chyba poprawnie, czyli jedna osoba składa, druga mu pomaga, e, idzie to szybciej. E, widzicie, teraz przy silniku, nie? Dwóch majstruje. No, to jest naprawdę dobra rzecz i myślę, że w ogóle tak powinien My Summer wyglądać i to nie na zmodyfikowanej wersji, tylko no tak to powinno w ogóle wyglądać, że jeżeli ktoś chce, to dwie osoby naraz mogą coś robić. Tylko że wiecie, ta gra nie jest zaprojektowana e, do multiplayera. Gość, który robił tą grę, e, ledwo w ogóle, jeszcze jej nie skończył, e, ledwo zrobił single player. Więc gry, które są robione z myślą tylko i wyłącznie o grze jednoosobowej, potem jak są próby zmodyfikowania jej do multiplayera, e, nigdy nie wyglądają dobrze. Zawsze są problemy z synchronizacją. Inny, w ogóle ten netcode nie działa. E, trzeba przepisywać praktycznie całą grę od początku. Wiele gier takich powstało. No, dobrym przykładem jest Don't Starve, gdzie w Don't Starve'ie gra mm, świetnie, w ogóle nie wiem, czy wy wiecie, ale Don't Starve w ogóle był jednoosobową grą na początku, jak wychodził i nie było mowy o tym, żeby była multiplayerowa. Dopiero po wielkim sukcesie ta gra została wręcz aż wyproszona, żeby twórca zaczął pracować nad multiplayerem i w Don't Starve'ie on ją od początku zaczął jakby robić, żeby była multiplayerowa, bo trzeba było ją po prostu przepisać od, od początku, nie? To nie jest tak łatwo zrobić, jak macie ukończoną grę jednoosobową i ktoś powie, dobra, dodajcie multi. To nie jest dodanie multi, to nie jest wejście i dodanie nowego przycisku w menu graj multiplayer i tam e, połączenie przez I P. No to... To jest całkowicie inna przygoda, nie? Całkowicie inna gra. I jeżeli chodzi o takie składanie tego, to to jest na pewno zajebiste. No umówmy się, kurde, dwóch gości, którzy mają fajny vibe, robią coś bekowego w bekowej grze. Składanie samochodu może być naprawdę świetne. Tylko potem, oprócz tego składania, co można robić? Jak to wygląda multiplayerowo? Czy oni mogą po prostu gdzieś jechać razem? Patrzcie, on tu siedzi, siedzą faktycznie razem w jednym samochodzie.
Wywraca się i tak dalej. Kurde, wygląda to całkiem git, nie? Tak jakby to naprawdę dobrze działało. Zresztą, jak chcecie, to możecie zobaczyć sobie na moim kanale. Ja miałem takie odcinki, ja wam pokażę. Jakieś takie pierwsze, patrzcie, o! Testujemy tryb multiplayer, proszę bardzo. To jestem ja, jeszcze na poprzednim mieszkaniu pięć lat temu. I zobaczcie, tak to wyglądało. Tutaj jest multiplayer, tutaj żeśmy siedzieli. O, patrzcie, nie? I tam wywalało go, widzicie, sesja się skończyła. Jakieś próby wspólnej jazdy i patrzcie, tak to mniej więcej wyglądało. On tam jechał z przodu w ogóle, wystawał przez szybę. Nie działało to zbyt poprawnie, no ale, ale jechał, nie? Jakby wywalało nas non-stop cały czas. Jedyne co to widzieliśmy się po prostu w grze, że chodzimy i tyle, ale tak naprawdę każdy z nas miał tak jakby swoją osobną sesję, nie? No te podnoszenie przedmiotów też takie było, że mogliśmy coś podnieść i wyrzucić. No nie wiem, no zobaczymy co z tym multiplayerem, co tam uważacie. W każdym razie ja w multiplayera... No fajnie by było pograć w tą grę, tylko co, no nie mam motywacji zagrania w tą grę, dopóki ona nie wyjdzie w pełnej wersji, nie? Bo ja bym chciał po prostu zrobić raz a dobrze, przejść ją e, z wszystkimi nowościami, które ona of- oferuje teraz, po wielu miesiącach, po wielu latach. No chętnie bym znowu, kurde, zrobił... E, znowu bym poskładał silnik na czas, Z- zrobiłbym jakiś world record w składaniu silnika, czy coś takiego, bo ja wtedy bardzo dużo trenowałem do tego, żeby e, zrobić speedrun w składaniu silnika. No i nie wiem, wróciłbym do składania silnika na czas. To na pewno byłoby dobre, ale w multiplayerze to jest już inna przygoda, nie?